Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, takie tematy to ja naprawdę uwielbiam. Uwielbiam takie, takie tematy, gdy pojawi się jakaś celebrytka, jakaś mierniutka aktorzynka, y, która zrobiła y, karierę oszałamiającą, bo to by trzeba było nazwać właśnie w ten sposób. Jest sławna, sama twierdzi, że jest wybitna, y, sama twierdzi do tego, że jej talent jest wielki, tam nieosiągalny dla innych ludzi, bo do tego jeszcze siedzi ktoś taki przy tych biurkach, gdzie powstaje to jury całe oceniające występy w programach Mam Talent, w tych innych talent showach przeróżnych. Niczego to jeszcze coś takiego, bo to jest takie gówienko medialne tak naprawdę, niczego to jeszcze nie dokonało. Ma to tam dwadzieścia parę lat, słuchajcie, zadufane to jest w sobie tak i próżne tak, narcystyczne tak, z taką potrzebą i tendencją parcia na szkło, że to się po prostu w głowie nie mieści, ale to teraz uchodzi za gwiazdę. To uchodzi coś takiego za gwiazdę, gwiazdę, którą my mamy podziwiać, my mamy oglądać, bo ona jeszcze do nas mówi. I jakbyśmy poszli do takiego programu na przykład jakiegoś talent show, ja nie mówię, że tam należy chodzić, no ale są tacy, którzy twierdzą, że tam należy iść, że oni też zapracują na ten swój tak zwany sukcesik, bo teraz mówimy, drodzy Państwo, o tak zwanej kulturze zapierdolu. To jest kultura, tak się nazywa, tak się o tym mówi, właśnie przeczytałem sobie jakiś artykuł ekspercki, to jest kultura zapierdolu. Więc trzeba zapierdalać bardzo intensywnie, żeby ten swój sukces wypracować, bo bieda to jest stan umysłu. Także generalnie rzecz biorąc, wy wszyscy, którzy jesteście biedni albo którzy macie mało pieniędzy, no to ja się zaliczam do tej grupy z całą pewnością, w tej kulturze zapierdolu oczywiście także, ale jeśli jesteście biedni, to jest to wynik tego, że macie we łbie biedę. No zdajcie sobie sprawę, no ludzie drodzy, jeśli ty tam jesteś jakąś pielęgniarką na przykład, pracujesz, pomagasz ludziom, czy nie wiem, być może w sklepie pracujesz, słuchajcie, takie sytuacje też się zdarzają. Może wykonujesz jakieś inne czynności, no chyba że jesteś, prawda, instagramerem, facebookowcem, tiktokerką, to, to wtedy może, prawda, zarabiasz jakieś pieniądze, które mogą określić ciebie jako tego, kto nie ma tej biedy we łbie, w umyśle. Ale cała masa tych biednych ludzi bezużytecznych na przykład, no nie wiem, pan, który odbiera śmieci na przykład, no to widzicie, pan odbiera śmieci, no to jest śmieciarzem zwykłym, yy, prawda? Ja tutaj nie mówię o tej mafii ani śmieciowej, ani mafii kaucyjnej, bo to, o czym tak także niedawno na kanale mówiłem, to oni nie mają biedy w umyśle. No wiedzieli, jak te pieniądze wyciągnąć, taka mafia kaucyjna, prawda? Czy taka mafia śmieciowa. To oni wiedzieli, oni biedy nie mieli w umyśle, no ale taki śmieciarz zwykły tam, który chodzi, prawda, zbiera te wory z tymi butelkami, plastikami i tak dalej, no to to jest bieda, no to jest bieda maksymalna.
Ci wszyscy, którzy nie osiągają takich dochodów, czy nie są tak zamożni, powiedzmy, być może jakby chcieli, ja tam nie wiem, ale to jest wrodzone coś, to jest przekazywane genetycznie, to jest nieprzygotowanie siebie samego do życia, do tego sukcesu, wykonywanie czynności nieznaczących i tam trywialnych zupełnie. No, ktoś te czynności przy okazji musi wykonać, no ale z racji tego, że tak mało są opłacane niektóre profesje czy niektóre zawody, prawda, no to zdajmy sobie sprawę, no jesteś miernym człowiekiem, no masz biedę w tym łbie po prostu pustym twoim. Masz tę biedę, choćbyś nawet harował od rana do wieczora, prawda, choćbyś robił nie wiadomo co, choćbyś na głowie stawał, nie jesteś zamożny, to bieda jest po prostu czymś naturalnym. No jesteś biedny, jesteś ubogi. Na przykład, drodzy Państwo, Julia Wieniawa powiedziała, że bieda to jest stan umysłu, a ona, drodzy Państwo, pochodzi z bardzo normalnej rodziny. Wręcz często nie było w domu pieniędzy w naszej rodzinie i naprawdę chciałabym to zdementować, bo ludzie myślą, o, bo ona z bogatej rodziny pochodzi. Wcale nie, słuchajcie, absolutnie nie. Ja po prostu miałam wspierającą mamę, a nie, że jestem z bogatej rodziny. Dzięki mojej przedsiębiorczej mamie kupiłam pierwsze mieszkanie w wieku osiemnastu lat. No, mama powiedziała do Julii, Julia, masz dobry czas, zobacz, przychodzą do ciebie te projekty, jacyś klienci, pierwsze reklamy, ziarno do ziarnka, aż zbierze się miarka. Widzicie, ona nie miała biedy nigdy w umyśle, zobaczcie, w wieku osiemnastu lat kupiła pierwsze mieszkanie, a w domu nie było pieniędzy. Ale zaczęły przychodzić pierwsze projekty, a do was nie przyszły pierwsze projekty, no ludzie drodzy. I teraz ta urodzona w roku dziewięćdziesiątym ósmym yy, dziewczynka, taka malutka, prawda, głupiutka, śmieszna w ogóle taka aktorzyna, niedorastająca poziomem aktorstwa, ja tam nawet nie wiem, czy ona jakąś szkołę kończyła, ale tym starszym aktorom tego starszego pokolenia ona nigdy nie zagra ról poważnych, które wgniatały nas kiedyś dawno w fotel. Ona zagra coś plastikowego, sztucznego, pozerskiego, takiego byle jakiego, popelina taka dla dzisiejszych tam tumanków, prawda. Ale to się urodziło, słuchajcie, mając te y, kilkanaście lat, zaczęło tam grać w jakichś serialach, prawda, zaczęło tam zarabiać jakieś pieniążki. Y, no nie każde dziecko też miało, drodzy Państwo, taką możliwość. No wasze dziecko być może też mogło zagrać w takim ser- serialu Rodzinka kropka p l. Y, serial jest dość y, taki manieryczny, rozkapryszony, który w moim mniemaniu niewiele w ogóle wnosi do życia kogokolwiek. Jest to rodzaj absurdalnej, powiedziałbym, komedii dotyczącej tego, co w tej rodzinie się tam w ogóle dzieje. A te gwiazdy dzisiaj wypromowane z tego serialu, to wiecie, jak wyglądają, bo to możemy wszędzie oglądać, łącznie z tym całym Musiałem tam, prawda, i to oni też biedy w umyśle nie mieli. Oni mieli, drodzy Państwo, Rodzaj jakiegoś po części szczęścia, które temu życiu gdzieś towarzyszyło. W wieku osiemnastu lat kupiła mieszkanie. No wyście w wieku, w wieku osiemnastu lat to chyba myśleli o tym, żeby się przygotowywać do matury. Tak mi się zdaje. No ale to już pomijam. No to tutaj widzicie Państwo, jak to wygląda. Te sprawy należy rozpatrywać jednak z punktu widzenia czegoś innego niż to, co dostajemy poprzez taką medialną papkę. Już jako dziecko wiedziałam, co mnie w życiu czeka. Nieświadomie afirmowałam to swoje życie. Zawsze wiedziałam, że na wszystko będzie mnie stać, co będę chciała, zupełnie. Czułam to w trzewiach. Ale to nie wystarczy chcieć, tylko ciężko na to pracować, mieć obrany cel i nie porównywać się do innych i robić swoje. Nawet kiedy ktoś podcina ci skrzydła, trzeba się otrzepać i poprawić koronę. Jest to namacalne w moim przypadku, żeby dostać markę jakąś do promocji, czy to buty, czy to biżuteria. Widzicie, ona już od dziecka wiedziała, prawda? Ona to już, ona to już miała po prostu przed sobą ten, ta świadomość tego, że ona będzie błyszczeć, a wy będziecie ją podziwiać i że ona dzięki temu waszemu podziwowi, mimo że nic wam nie daje takiego, no cóż wam daje takiego, no nie chcecie chyba powiedzieć, że tego typu talent dotyczący błyszczenia, lansowania się w nieskończoność z potrzebą koniecznej, prawda, wbijania się, bo to jest konieczne wbijanie się na, na tę, w tę sferę, w tę, w tę przestrzeń tej celebryckości. Tak, drodzy Państwo, ona ma jedną rolę do spełnienia, ją ma być na wszystko stać. Ci wszyscy, którzy tam pracujecie, sobie wykonujecie jakieś czynności, zadania, no bo ktoś musi, drodzy Państwo, te czynności wykonać. Przecież ciężko jest myśleć o tym, że nauczyciel za chwilę dostanie pensję czy reklamę z jakąś marką, ale ktoś musi uczyć, prawda? Nawet jeśli ta cała edukacja leży, prawda, w wiadomo gdzie, pyskiem w błocie, bo Baśka Nowacka ma coraz to lepsze propozycje, a w zasadzie nie są to propozycje Baśki Nowackiej, tylko niemieckiej Brukseli. Ale takie sytuacje, drodzy Państwo, to mi bardzo poprawiają nastrój, ja muszę powiedzieć. Bardzo mi poprawiają nastrój, bo w, z tych słów wynika jednoznacznie, jaki jest poziom po prostu tego prymitywizmu tych ludzi, prawda? Ona wiedziała, już od, od małego wiedziała, że ona będzie sławna, że ona, że będzie ją na wszystko stać, a ciebie nie musi być stać, bo ty masz biedę w umyśle. No, zdajmy sobie z tego sprawę, drodzy Państwo. Taki polityk, on też od razu wiedział, że on będzie sławny, prawda? Że będzie go na wszystko stać. A ciebie nie. Ty masz tylko iść grzecznie głosować. No, oprócz tego oczywiście, że to głosowanie niczego nie zmienia i niczego tak naprawdę nie rozstrzyga, bo ostatecznie kto ma wygrać, ten wygra, bo na przykład agentura C I A stwierdzi, że chcemy mieć Karola Nawrockiego i tam głosowanie możecie sobie robić, nie robić, a i tak wiadomo, kto prezydentem ma zostać.
Ale oni, widzicie, ich stać na wszystko. Ciebie nie musi być stać. Ty masz tylko płacić. Masz z jednej strony utrzymywać czy to sympatycznych sąsiadów, prawda? Z południowego wschodu. Masz to wszystko tolerować, żeby ich było stać, a żeby ciebie znowu nie było stać. A dlaczego? No bo masz biedę w umyśle, no zdaj sobie sprawę. Tutaj oczywiście sympatycznych subsaharyjskich z nożami w zębach też musimy utrzymywać. W ogóle generalnie rzecz biorąc, my musimy utrzymywać wszystko. Ale nie musimy utrzymywać, drodzy Państwo, kontaktu mentalnego z kimś takim. Zobaczcie, że ona żyje tylko i wyłącznie z tego powodu, że ktoś to obserwuje, że ktoś tam patrzy na nią, co ona robi, jakie to ona życie prowadzi, bo nie twierdzę, drodzy Państwo, że ona jest w stanie kulturowo, czy y, jeśli chodzi o kwestię tych talentów tej profesji, komuś coś zaoferować. Widziałem na przykład parę tych rulek tej Julii Wieniawy i więcej nie chcę oglądać i nie zobaczę. I choćby, drodzy Państwo, przekonywał mnie sam papież w ogóle, czy Duch Święty nawet nawiedzał, że to jest warte tego, żeby to celebrować, żeby się otaczać takim fałszywym tworem kulturowym, który oprócz tego, że obraża was po prostu, no tak, drodzy Państwo, ona chyba tego nawet nie wie. Ona chyba tego nawet nie wie, nie jest świadoma, ale jest bardzo próżna. Gdy tu się jeszcze mówi o kwestii zdrowia psychicznego, gdy ktoś ma jedyne co w życiu do zaoferowania, to parcie na szkło. Oni nie mają nic nikomu do dania. Oni nie zabierają głosu w żadnych sprawach, oprócz tego, że ktoś im zapłaci za poparcie jakiejś kampanii. Czyli ktoś mówi, a niech tam pani wyjdzie i niech tam pani powie coś, że popiera pani, nie wiem, kwestię zdrowia psychicznego, kwestię y, jakiejś fundacji dla piesków, żeby pokazać, że tam się kryją za tym jakieś uczucia. To ludzie pójdą, a potem powiedzą, ale to uczciwe, ale wspaniałe, no fantastyczne rzeczy. Ja myślę, że tak, ale jak choćby nawet ktokolwiek mnie, drodzy Państwo, przekonywał, to nie jestem w stanie tego tolerować, nie jestem w stanie tego akceptować i nawet wysłuchałem, słuchajcie, tego manifestu, tej Wieniawy, tej głupkowatej jej pioseneczki pod tytułem Kocham. Jak ona to mówi, że kocha swoje włoski, kocha to, kocha swoje ciało, kocha wszystko yy, i ona zawsze ma swoje zdanie i nawet gdybyście mówili tam, yy, co ona ma powiedzieć, to ona zawsze powie swoje zdanie. No to jakie, jakie to jest to jej zdanie? No powiedzcie mi, jakie to jest jej zdanie. Stanęła do tego wyścigu, żeby, prawda, po drodze możliwie eliminować każdą przeszkodę tam w tej rywalizacji miernych aktorzyn, celebrytek, bo ani to nie jest oryginalne, ani to nie jest coś jedynego czy specyficznego takiego do tego stopnia, żebym ja miał na to uwagę zwrócić, ani to nie jest jakoś specjalnie utalentowane, żeby twierdzić teraz, że zasłużyło to na taką promocję, jaka stała się jej udziałem tej, tej całej kariery, prawda?
No bo mówię, to jest przypadek. Jako dziecko występujesz w serialu, yy, prawda, potem już, gdy masz te lat osiemnaście czy dziewiętnaście, już się kariera rozpoczyna, gdy tym samym ludzie ciężko pracują, yy, ludzie się uczą, żeby wykonywać jakieś czynności, chcąc, nie wiem, rozwiązywać jakieś ludzkie problemy, rzeczywiście działać na rzecz dobra wspólnoty, to dostajemy z drugiej strony coś takiego, coś zwykłego, takiego tępego, bo to nie jest zawiść z mojej strony. Ja nazywam, drodzy Państwo, rzeczy po imieniu, no po prostu po imieniu. Więc z jednej strony to wszystko, co ostatecznie moglibyśmy jako uciążliwość pewną, prawda, odsunąć, bo cała masa ludzi chce być celebrytami. To są marzenia tych ludzi. Oni chcą być celebrytami. Tak jak Lewandowski, Lewandowska, prawda, jak te wszystkie gwiazdunie, teatrunie, te występujące w tym Tańcu z Gwiazdami. No zobaczcie, kto to jest tam. Oni wszyscy mają tendencję do robienia tego, co w ostateczności jest niczym innym, jak tylko pożywką dla ludzi ułomnych, którzy chyba rzeczywiście mają biedę w tym umyśle. Dodatkowo jeszcze akcje z celebrytami, drodzy Państwo, są wykorzystywane do tego, żeby przykrywać pewne sprawy, aby nie były one widoczne, że ktoś za naszymi na przykład plecami robi jakiś tam jeszcze szwindel, żebyśmy tego nie widzieli. No i taki celebryta, no to bardzo często także może poprzeć jakiegoś tam polityka, no bo celebryta to jest celebryta, taki Cezary Pazura jest wybitnym celebrytą, prawda, który może promować witaminy dla rządu, taki Małyszek to jest też wielki celebryta, ale wśród nich jest właśnie ktoś taki, ten, a te aktorzy młodego pokolenia, słuchajcie. A zaraz za takimi ludźmi stają wasze dzieci, które też chcą to naśladować. Też chcą to naśladować. On nie pójdzie do pracy tam za pięć tysięcy. On nie wykona jakiejś czynności. On jest już wymodelowany, słuchajcie. On ma własne zdanie, tak jak ona też ma własne zdanie. Ja już od dziecka wiedziałam, co mnie w życiu czeka, czyli co cię czeka. No bo ja nie wiem, co to za sukces jest. Nieświadomie afirmowałam to swoje życie. Zawsze wiedziałam, że na wszystko będzie mnie stać. No i bo dzieciaki myślą dokładnie tak samo. Idzie się na TikToka, trzeba się wylansować, trzeba się sprzedać. Ona jest jak produkt systemu, słuchajcie. To jest ta bida, jak założy tę, tą biżuterię, to, którą tam reklamuje, to jest jak torebka, słuchajcie, na wystawie. O jakim własnym zdaniu my mówimy? To jest torebka na wystawie, to jest przedmiot, dzięki któremu coś się sprzedaje. Ona nic nie promuje tak naprawdę, oprócz tego, że korzysta z tego, że jest rzeczą, która w tym systemie, w tej kulturze się po prostu sprzedała, wylansowała się i następnie próbuje twierdzić, że wy wszyscy, którzy jesteście szlachetni, albo nie wiem, w niedzielę do kościoła idziecie, to jesteście ułomni, no bo po co idziecie do kościoła? Lepiej iść na TikToka. A ona nie ma biedy w umyśle i dlatego, prawda, ta rzecz lansowana w tym systemie, która żadnego zdania swojego nie ma, żadnego talentu, ani to nie jest oryginalne, ani to nie jest jakoś specjalnie apetyczne, bo to, co jest w środku brzydkie, słuchajcie, jest na zewnątrz brzydkie. Więc ktoś powie, ona jest atrakcyjna, ale jak powiedziałem, jak coś jest w środku brzydkie, to jest na zewnątrz brzydkie bez względu na urodę. A jeśli coś jest w środku piękne, to i na zewnątrz jest piękne, bez względu na urodę. Więc mamy tutaj do czynienia, drodzy Państwo, z taką próżnością i z taką biedą.
Ale także jakim bogactwem, z którego my czerpać niestety już nie możemy, nie da się. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Hej!
Szalalala, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.